Witam, jak niektórzy się orientują, wyszedł nowy update Minecraft 1.1. W tym filmiku chciałem pokazać, co nowego nam oferuje Minecraft. Pierwszą komfortową rzeczą jest dodana opcja wyboru języka, w jakim ma być gra. Drugą z kolei ciekawostką jest zaklinanie łuku. Dodane są również lekkie przejścia pomiędzy biomami, co da nam ciekawsze poznawanie świata. Gdy się palimy, ten czas został skrócony do 20 sekund. Zostały poprawione błędy z drabinami. Ciekawą rzeczą i bardzo ułatwiającą grę jest to, że owce po zjedzeniu trawy regeneruje swoją wełnę, co pozwala na ponowne jej ostrzyżenie. Dodatkową opcją w wygenerowaniu mapki przydatną dla osób twórczych w Minecrafcie jest to, że autorzy dodali taką opcję jak płaska mapka. Oszczędza nam to stracony czas na szukanie w internecie idealnej płaskiej mapki dla siebie. Lecz najciekawszą rzeczą moim zdaniem, co wprowadził Notch, jest to, że dodali jajka wszystkich mobów, które stąpają w Minecrafcie. Poprzez użycie jednego z poszczególnych jajek respi nam się mob. Dziękuję, to wszystko w wersji Minecraft 1.1. Cześć.